Musi być poddanie, Filip!
Spokój, Dawid, spokój, dystans. Pracuj na nogach. Pracuj na nogach. Dobrze, dobrze, bardzo. Chodź, chodź cały czas na nogach, łapy wysoko. Tak, spokój, Dawid, tak, bardzo ładnie. Poczytaj go, poczytaj go. Wyżej łapy, Dawid, wyżej łapy.
Odejdź.
Tak, wyżej łapy, Dawid, pracuj na nogach. Nie stój.
Kopnij, jak twardo stoi w tą nogę.
Kop.
Jak twardo ustawi nogę, to kopnij.
Nie próbuj, Dawid, nie próbuj. I pracuj na nogach, pracuj. Dawaj, dawaj, tak. Bicie kontra. Dawid, trzymaj dystans i pracuj no boksersko, pracuj boksersko. Tak, tak, pracuj. Wyżej łapy, nie daj się podpalić.
Tak, teraz trzeba zaatakować.
Bardzo dobrze. Spokojnie, rozluźnij. Niżej broda, niżej broda.
Dwie minuty za to.
Trzymaj, trzymaj, nie daj sobie, nie daj narzucić gry, nie daj narzucić gry. Wyżej łapy, Dawid. I boksuj, boksuj. Nie to, oble, tak.
Dawid nie ma
Dwie minuty za tobą, Dawid. Została minuta, tak. Uciek, uspokój grę, uspokój, odejdź, odejdź i pracuj na nogach.
Spokojnie, spokojnie.
Masz trzy rundy.
Pracuj, pracuj.
Boksuj, jak wchodzi na ciebie.
Ruszaj się.
Jak u ciebie wchodzi, to go kontruj. I ręce, tak.
Ruszaj się, ruszaj się, Dawid.
Trafiaj, Dawid, trafiaj. Jest dobrze, lecisz, lecisz. Uwaga, wyżej łapy, wyżej łapy i pracuj. I dołóż ręce, dołóż ręce. Tak. dziesięć sekund, Dawid.
Spokojnie, Dawid, spokojnie.
Spokojnie. Uciekaj, uciekaj. Nie stój na miejscu.
Round two.
Spokojnie, Dawid, spokojnie. Użyj prawego, jak wchodzi. Bum, prawy prosty. Tak. Kończ.
Nie stój, nie stój w miejscu.
Dobrze, właśnie tak teraz, tak. Wyżej łapki i ręce. Uważaj, uważaj, odejdź, odejdź, uspokój grę. Nie daj. Spokojnie, Dawid, spokojnie. I wychodź. Pracuj, pracuj. Odpychaj biodrami, odpychaj biodrami. Nie daj, nie daj, nie daj, wychodź, kręć się, kręć, Dawid, tak. Kręć.
Dobre, dobre.
Dobrze, tak. Dobrze, kręć nogami, kręć biodrami. O to chodzi. Broń głowę, broń głowę, Dawid. I kręć się, kręć się.
Kontroluj jego łapy, złap za nadgarstki, złap za nadgarstki, Dawid. Trzymaj go. Ręka podpora, uważaj. Tak, bardzo ładnie. Idź do nóg, do nóg schodzisz. Tak właśnie. Uważaj na gilotynę. Dobrze. Idź, idź, pod siatką go masz. Idź. Pod siatką go zapyć, pod siatkę. Zapyć go pod siatkę. Poczuj to.
Spokojnie, spokojnie!
Poczuj to.
Spokojnie!
Przyklej się, przyklej się.
Dawid, ręce!
Przyklej się, tak. I pracuj nad żywem, pracuj nad kontrą.
Masz biodro!
Biodro ładne. Dawid technicznie.
Garda, garda, garda! Garda!
Garda. Klej, klej.
Spokój troszkę, spokój troszkę, Dawid.
Spokojnie. Tak, właśnie. Drugi. Uważaj na gilotynę. Uważaj. Uważaj na gilotynę. Obróć go do siaty, obróć go do siaty. Dawid, pokaż zapasy, pokaż mu. Kolano do środka, kolano do środka, między nogi mu. Tak. I uważaj na głowę, uważaj na głowę. Głowy nie daj wcisnąć. Dawid, nie daj wcisnąć. Nie daj. Tak. Zerwij i odejdź. Odchodź. dziesięć sekund, Dawid. Zerwij. Zerwij. Obróć, obróć, dziesięć sekund. Wytrzymaj. Wytrzymaj.
Round three. Final round.
Wyjść, wyjść, Dawid, wyjść.
Dawaj, Szaman, dawaj!
Spokojnie. Kop, kop, Dawid, kop teraz. Aktyw. Trzymaj dystans, wyżej łapy. Dawid, wyżej łapy. Wyżej ręce, niżej broda. Odpowiedz kombinacją, Dawid, ręce, nogi. Dawaj, dawaj. Uważaj na te kopnięcia. Dawid. Spokojnie, pod siatkę. Złap oddech. Obróć go, obróć go do siaty i odpocznij. Uważaj na gilotynę. Uważaj. Uważaj, Dawid. Masz nogę, idź za nogą. Uważaj. Dawid. Wyciągaj tą głowę, wyciągaj. Dawid, uważaj, on zapina ręce. Rozerwij to.